Są ekonomiści, którzy twierdzą, że sprzedaż mebli to dobry wskaźnik wyprzedzający koniunktury. Jeśli tak, to co meble mówią nam o kondycji i kierunku, w którym zmierza polska gospodarka? Mikołaj Kunica, zapraszam na program In Business, a moim Państwa gościem jest pan Maciej Formanowicz, prezes fabryki mebli Forte. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Ostatnio branża meblarska nie ma lekko, ale wiele branż nie ma lekko. Tutaj różnica jest taka, że pojawił się dodatkowy problem w postaci certyfikacji pochodzenia drewna, z którego produkowane są meble, tak zwane certyfikaty FSC. Cztery okręgowe dyrekcje lasów państwowych przestały wydawać te certyfikaty. To jest problem?
No jeszcze nie do końca przestały wydawać, ale niektóre przestały, a niektóre zapowiedziały, że przestaną. To jest pewien problem, dlatego że w zasadzie meble, nie tylko meble, wszystkie produkty drzewne muszą być wytwarzane na rynek unijny z drewna pochodzącego ze sprawdzonych źródeł. I ta firma FSC, która wydaje te certyfikaty, to sprawdza. Większość odbiorców na Zachodzie żąda takich certyfikatów. Czyli jeżeli nasze produkty, bo to nie chodzi tylko o samo drewno lite, bo z drewna litego robi się niewiele mebli, ale wszystkie pochodne, jeżeli nie mają certyfikacji, będą miały problem ze sprzedażą na rynkach zachodniej Europy. A to jest bardzo duży rynek, trzeba powiedzieć, dla polskich mebli.
Około 60 miliardów złotych to jest eksport całej branży, która zatrudnia około 200 tysięcy ludzi i nastawiona jest w ogóle na eksport, a tutaj wyłania się taki obraz, z którego można wyciągnąć wniosek, że po prostu ta polska produkcja traci unijny paszport.
No trochę tak to wygląda. To jest o 90% polskiej produkcji jest skierowane na eksport. W związku z czym, no, jeżeli to się zatrzyma, to sobie można wyobrazić, jakie to ma konsekwencje.
A Polska jest największym eksporterem mebli w Europie. To jest rok 2021, ostatnie dane są za ten okres i drugim największym eksporterem na świecie, więc widać, że jest problem. A z czego on wynika? Znaczy, dlaczego dyrekcja ma problem z wystawianiem tych certyfikatów?
No to problem jest złożony, dlatego że ta firma FSC, która te certyfikaty wydaje, też trochę obrosła w piórka. Ona też stała się mniej elastyczna i tak dalej. No ale ona jest uznana na całym świecie. I jeżeli my będziemy się teraz obrażać na nią, to nic z tego nie wyjdzie. My musimy się z nimi dogadać. Bo cały czas te certyfikaty były akceptowane. Natomiast no, nie można iść na skróty. Troszkę w rozmaitych rzeczach próbowano pójść na skróty, obchodząc w cudzysłowie troszkę te przepisy i tego się nie uda zrobić. Ale trzeba z nimi rozmawiać. Natomiast jak nie będziemy mieli certyfikatów FSC, to będziemy mieli problem ze sprzedażą wyrobów. Nie tylko my, ale to wszyscy, i płyty, i papiery, i no wszystko, co pochodzi z drewna.
I rozumiem, że to jest ryzyko dla całej branży i w związku z tym dla też ludzi w tej branży pracujących, tak? Że jeśli nie będą produkty ich trafiały na rynek europejski, a to jest podstawa dzisiaj eksportu, to po prostu będą mieli problemy z utrzymaniem miejsc pracy, tak?
To jest jedno. Trzeba pamiętać o tym, że to FSC będą kolejne wskaźniki, bo to się wiąże z całą polityką zrównoważonego rozwoju, która jest mocno forsowana na Zachodzie.
I dlatego nie ma co liczyć, że to nagle ktoś odpuści i nie będziemy tego stosować. To musi być. Natomiast firmy produkcyjne na zachodzie Europy, w Niemczech, we Francji, takie pochodzenie posiadają, te FSC posiadają. W związku z czym no, będzie naturalny układ. Oni będą mieli to, będą mogli, można sprzedać, mimo że są troszkę drożsi, a my nie będziemy mieli, zablokujemy sobie eksport.
Używając języka lasów państwowych, podcinamy chyba trochę gałąź, na której siedzimy, a tych gałęzi w ogóle nie jest za wiele, bo teraz możemy przejść płynnie do tematu podaży i dostępności surowca, z którego wytwarzane są meble.
No, my tak to chyba podcinamy sobie cały czas te gałęzie, bo patrząc na tę sytuację gospodarczą, to jest bardzo wiele elementów, których ja uczciwie powiem nie rozumiem, dlaczego się tak działa. Europa, w ogóle kraje zachodniej Europy patrzą na swoją gospodarkę, patrzą na swoje firmy, starają się im stworzyć jak najlepsze warunki. Natomiast u nas ja mam wrażenie, że jakby się zupełnie tym nikt nie interesuje. Jest to sytuacja bardzo trudna. Mówimy o pochodzeniu drewna, ale mówmy też o tym, ile drewna się spala w Polsce. Rozumiem, że ktoś określił, że drewno jest biomasą odtwarzalną. No dobrze, ale biomasa odtwarzalna to może być słoma, która rośnie rok albo coś, co rośnie 2 lata, ale nie 80 lat. Poza tym w Polsce w elektrociepłowniach spala się prawie 21 milionów metrów sześciennych. Połowę tego, co pozyskujemy. To nikt mi nie powie, że to jest drewno odpadowe. To jest dobre drewno, które jest przerabiane na zrębki i sprzedawane jako materiał opałowy. Chyba nie tędy droga. Te zrębki mogą być wykorzystane w przemyśle płytowym, w przemyśle papierniczym, czyli przetwarzane dalej. My przegrywamy z elektrociepłowniami w przetargach na drewno. Dlatego przegrywamy, że oni płacą określone opłaty za brak stosowania energii odtwarzalnej, tej biomasy, no ale drewno nie jest energią odtwarzalną, tak trzeba sobie powiedzieć, nie jest źródłem odtwarzalnym.
Mówiąc o problemie ochrony interesów krajowej gospodarki, pojawia się też problem związany z nieszczelnością polskich granic, mimo nałożenia zakazu importu mebli z Białorusi.
No to jest kolejny problem. My musimy patrzeć, nasze meble są eksportowane głównie do zachodniej Europy. Południowej też, ale zachodnia Europa jest takim podstawowym naszym rynkiem. Bardzo dużym producentem mebli była Białoruś. Ukraina też zresztą. Z Ukrainy to płynie, ale siłą rzeczy tam jest, ta podaż jest zmniejszona ze względu na wojnę. No ale z Białorusi była bardzo duża podaż. Zarówno płyty zrębków, z których korzystały polskie elektrociepłownie, ale również mebli. O ile płyta i zrębki zostały zatrzymane, o tyle meble, które produkowane są na Białorusi, z płyty, która produkowana jest w dużym części w zakładach jakby podlegających sankcjom, Do Polski są sprowadzane w sposób przeróżny, przez Litwę, no do Polski na rynek europejski, przez Litwę, przez Estonię, ale i przez Polskę. Na granicy są te nie mogą jeździć naczepy białoruskie, ale jeżdżą, ciągniki białoruskie, ale jeżdżą naczepy z polskimi ciągnikami. To jest działanie na szkodę polskiego przemysłu. Jeżeli mówimy o tych sankcjach, tam to jest dotowane, także to nie możemy porównywać się w żaden sposób z warunkami.
Co jeszcze pana dziwi, jak obserwuje pan, no bo ma pan ogromne doświadczenie, 30-lecie fabryki mebli Forte w tym roku. Co pana dziwi, jak obserwuje pan polską gospodarkę? Dziwi pana na przykład to, jak prowadzona jest walka z inflacją? Mamy inflację na poziomie powyżej 16%. To jest najwyższy poziom od marca 1997 roku.
No, mówimy o inflacji tej ogólnej, natomiast taka konsumpcyjna inflacja jest dużo wyższa. Trzeba sobie też powiedzieć, prawda, bo w gospodarstwach domowych kosztuje wszystko dużo więcej, żywność podrożała więcej niż 16%. Ja bym powiedział tak, ja się bardzo zastanawiam nad tym, jak to poukładać, bo jest cały szereg działań, które utrudniają funkcjonowanie przedsiębiorcom. No, według mnie państwo bierze pieniądze z przedsiębiorców, z gospodarki. Nie ma innego źródła.
No z podatków, prawda? Przede wszystkim z podatku VAT i trochę z podatku PIT i CIT.
No ale tak, ale podatki płacą ci, którzy zarabiają, którzy na to mają. W związku z czym jeżeli my będziemy utrudniać funkcjonowanie przedsiębiorcom, to będzie to dość skomplikowana sytuacja. Ja tego sobie nie bardzo wyobrażam, bo mamy w branży tej, którą ja reprezentuję, sytuację ogromnej koncentracji na rynkach europejskich. Próbowaliśmy przeciwdziałać temu, ale nawet Komisja Europejska wydała zgodę i doszło do tego, że dzisiaj we Francji jest de facto jeden klient na meble. Jeden, nazywa się różnie oczywiście, ale właściciel na końcu jest jeden. Nie jest to fizyczne, są to koncerny, ale wszystko jedno. To powoduje ich ogromną siłę przetargową. Więc tutaj z tym mamy problem. Mamy problem z dotacjami. Dostaliśmy dotacje na COVID. Urzędy pracy przyznały te dotacje, podpisaliśmy umowy, przyszły dotacje. W tej chwili urzędy pracy zaczynają weryfikować to na podstawie przepisów, które wyszły w ogóle później i chcą te pieniądze odebrać. To jest bez sensu. Przecież to jest jakaś taka, no powiedziałbym, nieuczciwość państwa. Tak nie można funkcjonować. I jak tak patrzę na to wszystko, no to widzę, że trochę nam jest trudno. Teraz wchodzi ten propozycja jest podatku od zysków nadzwyczajnych. No kto ma zyski nadzwyczajne? Mogą mieć jedynie monopole, które dyktują ceny. Natomiast nie przedsiębiorstwa, które normalnie funkcjonują w gospodarce rynkowej. Jeżeli oni mają dobre zyski, to ich chwała.
Mhm. No, bo idea podatku od ponadnormatywnych zysków wydaje się społecznie sprawiedliwa, no bo ceny nośników energii wzrosły z przyczyn nadzwyczajnych, bo taką przyczyną jest wojna. To jest głównie efekt działań państwa rosyjskiego powoduje to, co dzieje się na rynku energii. No i rzeczywiście te koncerny energetyczne no, mają ponadnormatywne zyski, które pochodzą z naszych kieszeni, czy to przedsiębiorstw, czy gospodarstw domowych. I to jest logicznie uzasadnione i sprawiedliwie społeczne, żeby część tych zysków w postaci podatków i redystrybucji wróciła do firm, czy po prostu do podatników. Natomiast chyba ten podatek w polskiej wersji, bo nie znamy projektu, ale jeśli jest mowa o nałożeniu go na wszystkich przedsiębiorców zatrudniających powyżej 250 pracowników, no to to się robi problem.
Oczywiście. To się robi problem, dlatego że kto może uzyskiwać zyski ponadnormatywne? Ktoś, kto ma siłę na rynku taką, że może dyktować ceny. Kto ma taką siłę? Zakłady energetyczne, PGNiG, paliwa. Natomiast producenci rozmaitych dóbr, albo nawet tacy, którzy zaczęli w 2020 roku i powoli rozwijają swój biznes, funkcjonują w gospodarce rynkowej, dyktują ceny, czy uzyskują ceny, jakie można uzyskać na rynku. I to chwała im za to. I ich nie można za to karać. Także to jest dla mnie zupełnie nie tędy droga. Ale zgadzam się, że tam, gdzie te zyski są ponadnormatywne, ale właśnie w monopolach, powinno być to w jakiś sposób sterowane.
No, tak chce zrobić Komisja Europejska. Problem chyba mamy po prostu krajowy związany z jakością legislacji. Tak było z Polskim Ładem. Teraz na kolanie przygotowywane są te przepisy dotyczące podatku od ponadnormatywnych zysków. Rozumie pan, co się dzieje w systemie podatkowym w Polsce?
Nie. <laughs> Szczerze powiedziawszy nie. I tego się obawiam, ponieważ no, musimy coś planować. Sytuacja jest trudna, bo przecież my wchodzimy w kryzys. Naprawdę wchodzimy w głęboki kryzys. Dzisiaj patrzymy po naszych odbiorcach w Europie Zachodniej. Oni wszyscy ograniczają odbiory. Przede wszystkim ludzie interesują się tym, czy ogrzeją mieszkania, czy będą mieli, jak powiem, pieniądze na jedzenie, na wszystkie te podstawowe rzeczy. Meble i wszystkie dobra konsumpcyjne, AGD i tak dalej, nie są w pierwszej kolejności. To nie jest towar pierwszego wyboru. W związku z czym my musimy się liczyć z tym, że spadną te zamówienia i musimy patrzeć, jak się tutaj w tym wszystkim odnaleźć, czyli potrzebujemy jakiegoś wsparcia. Natomiast inflację, to przecież to wiedzą dobrze ekonomiści, no, zwalcza się tym, że się ogranicza wypływ pieniądza na rynek. Nie ma siły. My wszyscy musimy to odczuć. Tutaj te wszystkie tarcze to jest rzecz, która jest swego rodzaju protezą krótkoterminową. Musimy wszyscy za to zapłacić, za tą inflację. Czy ona jest wywołana przez nas? W dużym stopniu nie, ale za to, no, żeby ją zwalczyć, trzeba za to będzie zapłacić.
Panie prezesie, mówiąc jeszcze o kondycji niemieckiej gospodarki, ja mam taką obserwację, tak mi się wydaje, że sektor wytwórczy, kiedy przyszła pandemia i kryzys wywołany pandemią, poradził sobie całkiem nieźle, bo to nie było tak, że Niemcy, to była rozpędzona gospodarka, potrzebująca różnego rodzaju produktów i usług, no tyle tylko, że zerwane zostały łańcuchy dostaw i w związku z tym, jeżeli ktoś coś produkował bliżej, na przykład meble z Polski, to był je w stanie sprzedawać całkiem nieźle. Natomiast teraz, jeśli niemiecka gospodarka wpadnie w recesję, to się może okazać, że sektor wytwórczy w Polsce ucierpi dużo mocniej niż w kryzysie covidowym. Czy to jest, ma pan podobne myślenie, czy ja się mylę?
Niemiecka gospodarka, powiedzmy, jeżeli chodzi o nasz sektor, o branżę meblową, to bardzo duży dopływ tych mebli jest jednak z rynków tutaj europejskich. Mówi się o meblach chińskich i tak dalej, ale to jest tylko pewien fragment. Natomiast myśmy dostarczali bardzo dużo mebli. W momencie, kiedy powstał kryzys covidowy, no wszyscy zatrzymali się w domach. I wtedy nastąpił ogromny boom na wszystkie rzeczy typu wyposażenia wnętrza. Nie tylko meble, ale i AGD, i farby. Wszyscy zaczęli na gwałt odnawiać. Także myśmy mieli rok 2020 po tych pierwszych 3 miesiącach bardzo dobry, 21 znakomity, no bo wtedy, że tak powiem, jeszcze było to zatrzymanie. Niemcy poradzili sobie z tym problemem covidowym, no lepiej jest bogatszy kraj, w związku z czym te dotacje były większe, pracodawcy dostawali więcej pieniędzy na jakby zrównoważenie tego braku pracy, no bo ludzie zatrzymali się. Natomiast jak to będzie, jak to jest tutaj u nas? Ja myślę, że my sobie bardzo dużo utrudniliśmy przez rozmaite przepisy. Utrudniliśmy sobie rynki zbytu poprzez dopuszczenie do tej koncentracji, a teraz wprowadzamy jeszcze ograniczenia właśnie typu FSC, no i inne. Problem będzie, bo będzie brakowało szkła, bo huty szkła są grzane na gaz w dużym stopniu, prawda, te wanny. To też wszystko jest nam potrzebne. Więc ja myślę, że ten kryzys, który będzie w Polsce, będzie głębszy, ponieważ w Polsce jest duża ilość małych przedsiębiorstw, które są, ta cała branża meblowa, to tych dużych firm jest niewiele. Natomiast wszystko to jest oparte o małe przedsiębiorstwa, które będą miały duży problem, żeby sobie poradzić z tym wszystkim.
Panie prezesie, jak mówimy jeszcze o wzroście cen, powiedzieliśmy o inflacji konsumenckiej, która też nie odzwierciedla kondycji faktycznego wzrostu cen życia w gospodarstwach domowych, no bo ten koszyk indywidualnie wygląda trochę inaczej niż koszyk GUS-u. Natomiast spójrzmy na inflację producencką, bo produkcja przemysłowa w sierpniu jeszcze bardzo zaskakująco dobrze się trzyma, prawie 11% wzrostu rok do roku. Natomiast ceny producentów, to mnie zastanawia, wzrosły w skali roku o 25,5%, miesiąc do miesiąca o prawie 1%. Czy widzi pan, że ta presja kosztowa na producentów cały czas jeszcze się nie zakończyła i będziemy widzieli jeszcze wyższe poziomy inflacji w związku z tym? Pytanie, czy krótko mówiąc ceny producentów przełożą się na kolejny skok inflacji tej konsumenckiej?
Nie ma innego wyjścia. To się musi przełożyć. Natomiast trzeba powiedzieć tak, że ten ogromny skok kosztowy był rok temu, kiedy wzrosły komponenty, bardzo wzrosły. Powiedzmy koszty produkcyjne, koszty wytworzenia wzrosły około 50%. To jest dużo. Tego się nie dało w całości przełożyć na ceny.
Właśnie ze względu na tą ogromną koncentrację i siłę przetargową koncernów. Natomiast w tej chwili główną przyczyną wzrostu kosztów jest energia. I to będziemy odczuwali. I to trzeba będzie przełożyć na konsumenta, bo inaczej przedsiębiorstwa nie poradzą sobie. To jest oczywiste. Nie da się wszystkiego przełożyć, w związku z czym będą upadłości, bo firmy nie będą w stanie tego sfinansować. Tak to się przełoży. To będzie po prostu obniżenie poziomu funkcjonowania całej gospodarki.
To na koniec, panie prezesie, może skoro ciężko znaleźć pozytywy, to może dobra rada. Jak pan przygotowuje biznes na wyraźnie trudniejszy rok?
No, przede wszystkim to jest cięcie kosztów, prawda? Wszystko, co można, zatrzymanie inwestycji, zablokowanie wydatków. To jest zawsze taka najlepsza rada, jak się dzieje źle, to trzeba po prostu siąść na książeczce czekowej. Natomiast optymalizacja i racjonalizacja, myślę, że takim pomysłem jest też pewna koncentracja. To znaczy trzeba się konsolidować, żeby wspólnie tworzyć silniejsze organizmy, które będą bardziej odporne. Dywersyfikacja i konsolidacja. Taka jest jakby recepta, chociaż oczywiście to nie takie proste.
Prezes fabryki mebli Forte, pan Maciej Formanowicz był moim gościem. Dziękuję bardzo, panie prezesie.
Dziękuję.
To był program In Business. Proszę oglądać nas za tydzień.